Można zasięg tak daleko. Agnieszka Skrzypulec i Jola Ogar zrobiłyście wspaniałą robotę, ale Aga, szczerze mówiąc, po tym doskonałym starcie trochę się obawialiśmy, czy to tak pójdzie do końca. Było nieźle, ale później...
No e, cóż, no my z Jolą e, mamy duże doświadczenie <laughs> wynikające z naszego wieku, więc e, wiedziałyśmy, że na pewno nie odpuścimy do końca.
No właśnie.
Przede wszystkim myślę, że w naszym imieniu chciałybyśmy podziękować całemu środowisku żeglarskiemu, które wierzyło w nas od początku do końca. Dziękujemy wszystkim kibicom, którzy byli z nami w tym czasie. I pomimo tego, że jesteśmy bardzo zmęczone i fizycznie, i psychicznie, bo nasze, i psychicznie, bo nasze zawody trwały tydzień, to się bardzo cieszymy, że możemy być tutaj i cieszyć się i celebrować teraz tę chwilę z naszymi rodzinami i przyjaciółmi. Dziękujemy.
No to Jola jeszcze kilka słów. Jolu, a twoje wrażenia?
E, Moje wrażenia są e, bardzo podobne. <laughs> Również e, mm, bardzo zmęczona jestem. A jeszcze chciałam dodać od siebie, że e, żeglarstwo nie jest tutaj bardzo popularną dyscypliną sportu, ale mam nadzieję, że dzięki naszemu medalowi, srebrnemu medalowi będziemy mogły zainspirować trochę młodzieży do tego, żeby spróbowało tego sportu, bo to naprawdę jest na całe życie i to jest styl życia, a nie sport, także zachęcam, bo to jest coś naprawdę fajnego. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, tyle.